Jesteśmy w szkole imienia Ireny Sendlerowej. Osoby, która ratowała żydowskie dzieci, która była tolerancyjna. To ona powiedziała, że ludzi należy dzielić na dobrych i złych. Rasa, pochodzenie, religia, wykształcenie, majątek nie mają żadnego znaczenia. Tylko to, jakim kto jest człowiekiem. W szkole obchodzimy Dzień Autyzmu, ludzi neuroróżnorodnych. Tolerujemy każdego człowieka, bo każdy ma swoją wartość.
Autyzm to nie choroba, to zaburzenie neurorozwojowe, którego się nie leczy. Jest się z nim do końca życia.